Siemanko, siemanko! Z tej strony numizmatyka kropka P L. Nagramy dziś sobie odcinek o pięciogroszówce y, brąz z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Dzisiaj y, pięciogroszówka y, jest większa od takiej typowej, normalnej pięciogroszówki. Porównam wam tę z P R L-owską. P R L-owska druga. A teraz ta nasza no, nowa. Są bardzo wszystkie podobne do siebie. Nakład chyba trzysta milionów. No to nie jest rzadka. Tania bardzo. Nawet w dobrych stanach można tanio kupić. To będzie wszystko na dziś. Ja się z wami żegnam. Pa!